Hej wszystkim, z tej strony TheWap i witam was w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. W ostatnim odcinku zwiedziliśmy Cerulean City, pokonaliśmy salę w Cerulean City, a także przeszliśmy cały ten most. I zobaczymy, jaka nagroda nas czeka. Tak, pokonałem pięciu trenerów i dostaliśmy nugget. Nugget możemy sprzedać za całkiem niezłą sumę. I ten typ się nam jeszcze pyta, nas jeszcze pyta, czy chcemy dołączyć do zespołu R. I nieważne co powiemy, nasza postać uzna, że nie, nie chcemy dołączyć do zespołu R. I sam będzie chciał nas przekonać walką. Ale spokojnie, nawet jak przegracie tę walkę, to... Znaczy, spokojnie. Niestety, nawet jak przegramy tę walkę, nie możemy dołączyć do zespołu R. A byłoby zabawnie. Musimy pokonać jego Pokemony, na przykład Ekansa. Niestety zmniejszy nam atak. Może wam pokażę Mega Punch. Tak on wygląda. Jak widzicie, jest całkiem mocny. Nawet pomimo zmniejszenia ataku. I Ekans użył nowego, nowego ataku Wrap. Jest to atak... Jest to całkiem słaby atak typu normalnego, który sprawia, że nasz Pokémon nie może zostać e, zmieniony. Ani chyba nie możemy uciec, jeżeli zostanie ten atak użyty w walce z przeciwnik-, e, z dzikim Pokemonem. I także e, Wrap będzie nas atakował przez kilka tur z rzędu, e, aż się jego działanie całkowicie nie skończy. Dobiłem go Rock Tombem. Muszę przyznać, że całkiem przydatny jest ten Rock Tomb. I jeszcze Zubat. Z Zubatem też nie powinniśmy mieć problemów. Jeden Rock Tomb powinien go rozwalić. Dokładnie. I mam poziom dwudziesty. dwudziesty już mam na każdym Pokemonie, więc miło. Nasze Pokemony robią się coraz silniejsze. Tak on nas dalej przekonuje. Ale dobra. Tutaj mamy jeszcze jednego trenera, który nas widział z krzaków. Shane'a. On ma Rattatę, nic nowego. Ma nawet niższe poziomy niż, yy, niż ten gość z zespołu R przed chwilą. W sumie nie wiem, czemu zespół R daje nagrody tym, którzy przejdą przez most. Trochę nie w ich stylu. Ale dobra. Spróbujemy jeszcze raz Mega Punch.
No, prawie jeden cios. Tak, w krzakach, w których się krył ten trener, jak mówiłem w ostatnim odcinku, możemy złapać zarówno Abrę, jak i Bellsprouta. Ja może spróbuję sobie złapać um, któryś z nich, na przykład Abrę, ponieważ jeszcze nie powiedziałem, teleportu możemy używać także poza walką. E, działa on w ten sposób, że teleportujemy się do najbliż-, e, najbliższego, do Pokecentrum, które odwiedziliśmy ostatnio. Tutaj mamy T M czterdzieści pięć Attract. Attract sprawia, że rozkochujemy w przeciwnika w sobie. E, o tym, o tym, czym jest miłość, <laughs> mówiłem w parę odcinkach temu, parę odcinków temu. Ale jeżeli ktoś nie pamięta, to e, jeżeli Pokémon się w przeciwniku zakocha, i może to wystąpić tylko jeżeli e, e, płcie są przeciwne, niestety, to e, Pokémon nie będzie chciał czasami atakować. Dobrze. Tutaj, jak widzimy, mamy kolejne przekreślone M nad nami i drogę numer dwadzieścia pięć. Tutaj są chyba te same Pokémony. Tak mi się wydaje. Mam tutaj Pecha Berry. E, sprawdźmy, co robi Pecha Berry. Może uleczyć truciznę. To jest całkiem przydatne. Ja na razie nie będę tego dawać. Jeżeli ktoś, e, jeżeli ktoś się u mnie zatruje, to można zawsze użyć tego poza walką. Albo w walce, nawet nie trzymając, e, nawet jeżeli Pokémon tego nie trzyma. Tutaj mamy Franklina, który ma chyba nowego Pokémona Machopa. Machop to jest Pokémon typu walczącego. Podobnie jak nasze manki. Całkiem sporo nam zadał. Ale sobie poradziliśmy z nim. Z Geodude'em powinni, powinno być jeszcze prościej. Dokładnie. Pokonujemy Franklina. Nie było to nic ciężkiego. Tutaj mamy całkiem sporo trenerów i taki mini labirynt. Tak lokalni trenerzy przychodzą tutaj, żeby ćwiczyć, jak nam mówi Joey. Jak na młodzika przystało, ma on Rattaty. Szybko sobie z nim poradziliśmy. Znaczy z nim, z Rattatą.
No Spearowa jeden rok tam powinien, e, powinien sobie poradzić. Chyba że nie trafimy. Nie jestem w sumie pewien, czy widzieliśmy Spearowa wcześniej. Bo Spearowa na pewno mieli e, trenerzy wcześniej. E, przynajmniej jeden, ale go nie pokazywałem. Też Spearowa mogliśmy złapać po lewo od Viridian City. Poziom dwudziesty pierwszy i możemy poznać Focus Energy. Jest to ruch, który sprawia, że um, zwiększa nam się szansa na cios krytyczny. Ja sobie go zamienię za low kick. Focus Energy czasami się może przydać. Nie pokonaliśmy Joey'ego. Też przepraszam, jeżeli w tym odcinku będę się wyciszał raz na jakiś czas, ale, ale jeszcze, jest, jeszcze jestem troszeczkę chory i czasami muszę odkaszlnąć. Zmienimy sobie na razie Pokemona. Tutaj będę pomijać paru trenerów, pokonam ich e, poza nagraniem. Tak, e, tego młodzika tata wziął na S S N w Vermilion. I ma on nowego Pokemona Slowpoke'a. Jest to Pokemon wodno-psychiczny. Całkiem ciekawy. Takie same typy jak miała Misty na swoim Starmie. I używa nowego ataku Water Gun. Nie jestem pewien, czy um, któryś z trenerów w sali w Cerulean nie, nie, nie znał Water Gun. Ale jest to um, całkiem przyjemny atak typu wodnego. Tak, pokonaliśmy tego młodzika, który mówi, że nie jest, nie jest wkurzony. Dobrze, tutaj zawalczymy jeszcze z tą trenerką. Z Kelsey, która ma Nidorana chłopca. Będziemy musieli uważać, żeby on nas nie otruł. Dobra, teraz udało się bez otrucia. Gust może wyglądać, jakby to było samo tornado, ale to chyba jest... Ym, chyba wymaga kontaktu ten atak. Tak mi się wydaje. Ale obyło się bez zatrucia. Może na Nidoranie dziewczynce też się uda. Na razie się udaje. Jeszcze jeden Gust i powinno być po walce. I czy uda się? Uda się. Poziom dwudziesty pierwszy na naszej Pidgeotto. I pokonaliśmy Kelsey. Może sobie zmienimy na Ivysaura.
Tak, on chce zobaczyć kolekcję Pokemaniaka. Chyba on mówi o Billu, o którym nam mówił um, nasz rywal. A Ivysaur powinien sobie łatwo poradzić z Geodude'em. Jeden Vine Whip po nim. I kolejny Geodude też nie powinien sprawić nam problemów. Dokładnie. I może się wydawać, że tego trenera moglibyśmy pominąć, ale ja specjalnie chcę z nim walczyć, ponieważ um, chyba musimy z nim zawalczyć, żeby zdobyć pewien przedmiot. A przynajmniej zdobyć pewien przedmiot w tym etapie w grze. Za chwilę pokażę, o co chodzi. E, I też e, przez ten labirynt i e, tutaj zaraz się okaże, że do Billa musimy pójść, ponieważ inaczej e, droga dalej będzie zablokowana. Jednakże nie musimy walczyć z Misty, tak jak mówiłem. Misty możemy pominąć. Chociaż tak czy siak będziemy musieli z nią zawalczyć, ponieważ jej odznaka pozwala używać Cut poza walką, co jest wymagane do przejścia gry. Dobrze, i tutaj, jeżeli podejdziemy do tego trenera z tej strony, możemy odblokować sobie przejście do przedmiotu. A nie podejdziemy z tej strony, jeżeli nie zawalczymy z tym trenerem, z którym walczyliśmy przed chwilą. Dobrze, Rattata to nie jest nic trudnego do pokonania. Jeden Vine Whip nawet z ciosem krytycznym i po nim. Ekans tak samo. Tutaj dużo Pokemonów będzie się powtarzać. No dobrze, już dobiję Ivysaurem. Zmniejszy nam atak, ale to nic strasznego. Jeszcze dwa Vine Whipy i powinno być po nim. Też e, powiedziałem o tym, że Bite może nas potknąć, ale nie powiedziałem o tym, że potknięcie może... E, potknięcie tylko nas e, boli, jeżeli przeciwnik zaatakuje pierwszy, bo potknięcie może być tylko w tej samej turze.
Dobrze, jeżeli ominiemy e, tego trenera, to tutaj będziemy mieli T M czterdzieści trzy, którym jest e, Hidden Power. Przepraszam, Secret Power. Hidden Power to jest inny ruch. Secret Power jest bardzo mocnym atakiem typu normalnego i może on mieć różne efekty w zależności od tego, na jakim terenie jesteśmy. Możemy go nauczyć e, e, na przykład Pidgeotto. To wam pokażę ten ruch. Na przykład zamiast Tackle. Tak, zapomniał Tackle i nauczy się Secret Power. Ja w sumie rzadko kiedy używam Secret Power. Zapomniałem, że ten ruch jest um, całkiem mocny. Tutaj mamy przekreślone M z Oran Berry. Tego trenera ominę. Tej trenerki już nie. O, i tam na górze jest chyba kolejny ukryty przedmiot, który zaraz podniosę. Ta Hailey nie powinna być problemem, chociaż z Oddishami może być troszeczkę ciężko. Może taklem sobie poradzę. No, trzy takle i powinno być po Oddishu. Na następne Pokemony może zmienię, jeżeli to będą kolejne roślinne. I tutaj użył on e, nowego ataku, znaczy ona, nowego ataku Sweet Scent. Zmniejsza on e, zdolność uniku przeciwnika. Więc jeżeli ten Oddish miałby jakiś ruch, który nie trafia zbyt często, można użyć tego ataku i wtedy jest większa szansa na to, że się trafi. Dobra, to jest Pidgey. Może zmienię na Pidgeotto. O, miałem pokazać Secret Power. No dobrze, może się uda. O, uda się. Myślę, chciałem powiedzieć, że przy następnym Pokemonie, ale i przy tym się uda. Tak, tak wygląda Secret Power. Nie jestem pewien, jaki efekt może on mieć na tym terenie. Ogólnie nie jestem zbyt e, zapoznany z tym, jak działa Secret Power dokładnie, ale, ale jest całkiem mocny. Dlatego jeżeli chcecie go zdobyć, no to pamiętajcie, żeby podejść do tego trenera um, w określony sposób. Znaczy nie tej trenerki, tylko tego trenera wcześniej. I tutaj mamy Bulk, e, przepraszam, nie, Blackberry. Tak, pewien telefon. I może on być przerobiony na lekarstwo.
To nie są trenerzy, to są zwykli ludzie. A tutaj mamy chatkę Billa. Ale Billa chyba nie ma. Jest tylko to Clefairy, który nas gada. I nie, nie jest Pokemonem, może, możemy go nazwać Bill. I um, powie nam, że zepsuł pewien eksperyment i został po, połączony z Pokemonem. I my mu pomożemy. On pójdzie do teleportu i musimy go włączyć używając peceta. Tak, tutaj przepiękna animacja. I jest Bill. Nie wiadomo, co się stało z Clefairy. Ale jest Bill. Tak. I możemy zobaczyć jego kolekcję i także daje nam bilet na S S N, który jest w Vermilion. Jest tam przyjęcie, które, na które go zaprosili, ale on nie chce pójść. Jeżeli sprawdzimy... Nie, przepraszam. Jeżeli wyjdziemy stąd i wejdziemy z powrotem i pogadamy z Billem, to pokaże nam on swoją kolekcję na swoim pececie jego ulubionych Pokemonów i mam tutaj cztery Pokemony. Pierwszym jest Eevee. Eevee to jest Pokemon typu normalnego, który ma dużo różnych ewolucji. E, na przykład Flareona. Jeżeli użyjemy kamienia ognistego, to wyewoluuje w Flareona. Jeżeli użyjemy kamienia elektrycznego, to wyewoluuje on w Jolteona. A kamienia wodnego, żeby zdobyć Vaporeona. Eevee będziemy mogli zdobyć w tej grze później. Na pewno wam to pokażę. Ponieważ sam będę chciał mieć Eevee w swojej drużynie. I teraz, jeżeli nie chcecie wracać przez ten labirynt, możecie wziąć tę ścieżkę, którą ominiecie wszystkich trenerów i wszystkie te um, żywopłoty, tak przypuszczam. Tutaj tym spadem i możemy przejść dalej tędy. Wcześniej to miejsce było zablokowane, a teraz możemy tędy przejść. Ja jeszcze uleczę swoje Pokémon na szybko, ponieważ jeszcze zdążymy tam pójść w tym odcinku. Co mnie cieszy, ponieważ wcześniej niektóre odcinki um, tak szybko zleciały, że niezbyt dużo zdołaliśmy tam zrobić. Dlatego zawsze się cieszę, jeżeli dużo wam, yy, dużo mi się uda wam pokazać w jednym odcinku. Tutaj ten yy, chyba policjant powie nam, że yy, Mieszkańcy tego domu zostali y, obrobieni. Jak widzimy, <laughs> jest tu dużo, dużo śladów, dużo zniszczeń. Ten typ opowie nam, że ukradli mu T M-a. I ten członek zespołu R jest tutaj. Jeżeli z nim wygramy, będziemy mogli z-, odzyskać ten T M, ale spokojnie. E, nie będziemy musieli go oddawać. Będziemy mogli go sobie zabrać. Chyba nie możemy go nawet oddać. Tak mi się wydaje. Machop nie powinien być problemem. I nowy Pokémon, Drowzee. Ja na Drowzee'ego może zmienię na Pidgeotto. Drowzee to jest Pokémon typu psychicznego, ale spokojnie zna więcej niż Abra. E, może będzie znał jakiś ruch typu psychicznego. Ja specjalnie zmieniłem, ponieważ typ psychiczny jest dobry zarówno na e, trujące, jak i na walczące. W sumie Secret Power powinien teraz robić więcej damage'a od e, Gust. Dlatego może sobie między odcinkami zmienię te ataki miejscami. Tak, i odzyskaliśmy T M dwadzieścia osiem, którym jest Dig. Sprawdzimy, czy możemy go oddać. Nie, nie możemy go oddać. Dlatego pokażę wam, co Dig robi. Dig jest to atak typu ziemnego, który działa przez dwie tury. W pierwszej nasz Pokémon się zakopuje, e, pod ziemię, unikając większości, e, ataków, a w drugiej turze wychodzi z ziemi i atakuje całkiem mocnym atakiem typu ziemnego. Poza walką może też być użyty jak Escape Rope. Możemy nauczyć to Mankey, więc czemu nie? W sumie te ruchy się przydadzą. Nie pokazałem Focus Energy, ale, ale cóż. Może jakiś przeciwny Pokémon, yy, tego użyje na nas kiedyś. I może ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ale to, co, yy, się znajduje za tą ścieżką, dowiemy się dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subujcie, komentujcie i dziękuję wam za oglądanie i cześć.